Tutaj mamy ławki do siedzenia i pomnik Maryi. Mario, Maryjo, módl się za nami. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Mamy tutaj znicz, który się świeci, pali. Dobra, witam. Dzisiaj jesteśmy pod opuszczonym kościołem. Ze mną jest mój tata.
Siema.
No. I sobie już idziemy. Chodźmy może tędy. Tutaj mamy rozwalony płot, więc tędy możemy sobie przejść. Dobra. Tak wygląda ten kościół. Kościół jest z tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku i jest otwarty. Tutaj mamy ławki do siedzenia i pomnik Maryi. Mario, Maryjo, módl się za nami. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Mamy tutaj znicz, który się świeci, pali.
Może pod korzeni po ten.
No. Jest już kościół tutaj, więc wchodzimy do środka. Idziesz ze mną?
No.
Dobra. No ogólnie kościół jest pusty.
No.
I tak on wygląda. Ale nie był jakiś bardzo duży, nie? To pójdziemy. Transformatory. To jest transformator, nie? No. Tutaj mamy krzyż wielki. Butelki po jakimś piwie. Mały ten kościół. Może do góry pójdziemy teraz. Może pójść pierwszy, bo ja się trochę boję tak.
Podobno.
Tam nic nie ma.
No dobra, no. Nic nie będzie. No to jest.
Dobry stan? Nie.
No. Kiedyś byłem w podobnym kościele.
Ale nie opuszczonym.
Nie.
Okej.
Nie.
Tu organista pewno siedzi i gra.
O, pewnie tak, ale mam mały ten kościół. Tutaj to jest jakaś belka drewniana. Ciekawie to wygląda, ale niestety pusty.
Tam jest wejście do góry.
Jak?
Nie, nie, tam się nie da.
Nie, tam się nie da wejść.
Dobra, do góry. A tu zobacz.
O. W tym mamy coś ciekawego. Takie pomieszczenie może gospodarcze. Ciekawe. Zrobisz zdjęcie?
Okej. Z dołu to wygląda, tak?
Mamy jakiś papierek.
No.
Rodezja.
Ciekawe, gdzie postawili drugi.
Co mówisz? Co, wychodzimy już z niego. Widać, że była kłódka, ale to się rozwalił. Jeszcze zobaczymy tył. Tak wygląda z tyłu. Taki mały kościołek. Myślałem, że będzie trochę większy. Wyposażenia żadnego nie było. Także co, to by było na tyle chyba. Zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeżeli film wam się spodobał. I do zobaczenia w następnym filmie. Siemano.